To dobrze mamy jednak tą fotowoltaikę i to przeklęte O Z E, bo ono ratuje nasz system. I nagle się okazało, że mamy półtora miliona prosumentów, że mamy gigawaty mocy zainstalowanej na różnego rodzaju dachach, wiatach, czy też na, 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 na palach, na, na różnych, na różnych e, konstrukcjach i okazuje się, że ten, to, to słońce ratuje system. I przypomnę tylko sytuacja, jaka miała miejsce w sierpniu dwa tysiące piętnastego roku. Otóż w wyniku splotu różnych sytuacji mieliśmy wprowadzone stopnie zasilania, czyli taki moment w systemie elektroenergetycznym, kiedy ci, którzy najwięcej energii zużywają, muszą ograniczyć swoje zapotrzebowanie, tak żeby dla wszystkich konsumentów w Polsce tej energii elektrycznej starczyło. Mieliśmy awarię w jednej, drugiej elektrowni, mieliśmy niski poziom wód gruntowych, mieliśmy niski poziom też rzek, w związku z tym, że było ciepło, zmienił się klimat, chociaż jeszcze wiele osób temu zaprzeczało wówczas. No i mieliśmy do czynienia z taką właśnie sytuacją w połowie sierpnia piętnastego roku, no, że polskie sieci elektroenergetyczne wprowadziły te stopnie zasilania. Tak? Stopnie zasilania, które właściwie żeśmy nie znali, czy takiego sformułowania od czasów P R L u, bo ja pamiętam, jak się słuchało w dzieciństwie programu Pierwszego Polskiego Radia w Sączu, no to stan wód był i jeszcze były stopnie zasilania. Pamiętam tak dziś, były komunikaty. No i co się okazało? Okazało się ni mniej, ni więcej tylko to, że w dwa tysiące piętnastym roku, gdybyśmy mieli fotowoltaikę, to uratowałaby nas wtedy bardzo konkretnie. I później w kolejnych latach, kiedy mieliśmy bardzo podobne sytuacje, że blok w Jaworznie nie wystartował albo musiał być wyłączony, bo wystartował, ale były jakieś problemy, kiedy mieliśmy niski poziom rzek, gdzie węglowe elektrownie nie były w dostateczny sposób chłodzone, no nagle się okazywało, że ojejku, jak to dobrze mamy jednak tą fotowoltaikę i to przeklęte O Z E, bo ono ratuje nasz system. Tak też, gdy pytasz się o kwestie komunikacyjne, to po pierwsze udało, wydaje mi się, odczarować to, że to po pierwsze się nie opłaca, bo to się opłaca, to po pierwsze. Jak będziemy wchodzić głębiej w, w, w temat, no to się, to się okaże, kto na tym jest w stanie zarabiać, a kto na tym trochę traci. Natomiast druga rzecz, to też okazało się, że tej energii mamy, mimo tego, bo przecież się słyszało takie informacje, ja słyszałem często, tak, chcąc te panele sobie te piętnaście lat temu instalować. Panie, my jesteśmy krajem, gdzie jest y, za ciemno, zachmurzone i, i, nie ma, i nie ma sensu tych paneli kłaść. No we Włoszech to mają więcej słońca. No przepraszam, a w Niemczech mają y, więcej słońca niż my. Nie mają tyle, mają tyle samo, bo są w tej samej szerokości geograficznej. Gdy pojedzie się do Helsinek, to tam zauważyłem na przykład panele fotowoltaiczne stawiane tak na sztorc, tak żeby tego słońca jeszcze więcej można było ściągnąć, sczerpać do, do, do paneli. Tak też wiele mitów krążyło, ale wydaje mi się, że te ostatnie lata udowodniły i te Polacy udowodnili to, że sorry, come on, ale to się opłaca i z tego jest realna energia.